To nasze.
Matko Chrystusa Pana, co się dzieje? O kurwa, już po nas! O nie! Kret huczsrajajamiński! Reaguje na ciemność!
Prędzej na głupotę! Kiedy naładuje się laserek!
Nigdy! Kret rozjebał agregaty z prądem! Nic tu po nas, spalamy! Remek, dzwoń po taryfę! Dobra! Albo nie, czekaj! Dzwoń do przewozu osób! Jest taniej! Co on robi?
Zdycha. Huczsrajajańskie krety oddychają glebą. Gdy wyjdą na powierzchnię, duszą się.
To po co wychodził?
Nie wiem. Może chciał przyszpanować.
Dobra, odwołaj przewóz osób. Wiesz, ile by nas kurs na stroj do mordy wyniósł? Nie da się. To nie taryfa.
Dzień dobry. Kto zamawiał taksóweczkę?
Zamawialiśmy przewóz osób.
Jak zwał, tak zwał. Wszyscy wiedzą, że to to samo, tyle że taniej. Na nazwisko Remigiusz Szmulek?
Tam jest K na końcu?
Yy, nie wiem. Niewyraźnie zanotowałem.
Ty, to może nie bierzmy. Nie, po imieniu dojdą.
Ku... Zapłacimy z- zajebiście dużo.
Spokojnie, mam plan. Czekajcie chwileczkę. <laughs> Zawsze chciałem to zrobić. Wiedziałem.
To gdzie lecimy?
Kółeczko wokół bazy poprosimy. Co jest, k***a? Miało być wokół bazy!